1. Koziorożec wygląda, jakby nic go nie dotykało. Ludzie patrzą na niego i widzą chłodną twarz, opanowanie, ciszę, ale pod tą maską drży serce, które czuje każdy najmniejszy ruch. Kiedy ktoś go zdradza, on nie wybucha gniewem. On zastyga w milczeniu, a to milczenie bywa cięższe niż najgłośniejszy krzyk. 2. Zdrada dla koziorożca to nie jest tylko zdrada miłosna. To każde złamane słowo, każdy zerwany układ, każda obietnica, której ktoś nie dotrzymał. On wierzy, że lojalność to fundament wszystkiego, a gdy fundament pęka, dom się wali. 3. Nie zobaczysz, jak płacze przed tobą. Nie zobaczysz, jak prosi o wytłumaczenie. Zamiast tego zauważysz dystans, który zacznie rosnąć między wami. Jak mur, cegła po cegle, wznoszony w ciszy. To właśnie jego sposób radzenia sobie z bólem. 4. Koziorożec nie zapomina. Nie dlatego, że jest mściwy, ale dlatego, że jego serce działa jak księga rachunkowa. Każdy gest, każde słowo zostaje zapisane. A zdrada jest wpisem, którego nie da się wymazać. Ona zostaje na zawsze. 5. Kiedy ktoś, komu ufał, go zawodzi, w jego oczach świat traci kolor. Ludzie wydają się bardziej obcy, relacje mniej pewne, a życie bardziej kruche. Zdrada to nie tylko cios w jego dumę, to uderzenie w jego wiarę w ludzi. 6. Wielu próbuje potem prosić go o wybaczenie, tłumaczyć, że to był błąd, że to się nie powtórzy. Ale koziorożec nie daje drugiej szansy łatwo. Bo jeśli raz poczuł, że ziemia osunęła mu się spod nóg, to nie zaryzykuje ponownie. 7. On wie, że tam, gdzie pojawiła się zdrada, tam już zawsze będzie cień. A koziorożec nienawidzi cieni w relacjach. Potrzebuje jasności, potrzebuje pewności. Jeśli ich nie ma, zamyka serce i odchodzi. 8. Paradoks polega na tym, że choć wydaje się silny, zdrada rani go głębiej niż większość znaków, bo koziorożec rzadko naprawdę ufa, a jeśli już to zrobi, to oddaje wszystko. Dlatego złamanie tego zaufania boli go tak, jakby ktoś złamał jego samego. 9. I tu kryje się powód, dla którego nigdy nie wybacza zdrady. To nie jest zwykła uraza. To rana, która zmienia jego sposób patrzenia na ciebie. Na zawsze. Już nigdy nie zobaczy w tobie tej samej osoby. 10. Dla koziorożca zdrada jest jak pęknięcie w krysztale. Możesz próbować go skleić, możesz udawać, że wszystko jest jak dawniej, ale on będzie widział rysę za każdym razem, gdy spojrzy. I właśnie dlatego zdrady nie wybacza nigdy. Wielu ludzi myśli, że koziorożec szuka pochwał, bo jest ambitny, że jego dążenie do sukcesu to gra zasilana ego, to złudzenie. Prawdziwe pragnienie uznania u koziorożca ma źródło w czymś znacznie głębszym, w głodzie serca, które od dawna tęskni za byciem zauważonym. Kiedy koziorożec wkłada całe swoje siły, dni i noce w to, co robi, nie czyni tego, by budować pomnik własnej wielkości. On oddaje kawałek siebie, cierpliwość, determinację, Marzenia, które nosi w sobie od lat. I kiedy nikt tego nie zauważa, czuje się tak, jakby jego ofiara została zdeptana. To nie jest duma, która domaga się aplauzu. To rana dziecka, które zrobiło wszystko, by ktoś powiedział: jestem z ciebie dumny. Brak takich słów boli bardziej niż porażka. Bo porażka uczy, ale brak uznania sprawia, że wysiłek traci sens. Koziorożec może odnieść największy sukces na świecie, ale jeśli w jego oczach bliskich ludzi nie zobaczy iskry dumy, pozostanie w nim pustka. To uczucie, że wspiął się na szczyt, ale na szczycie stoi sam. Nie chodzi o to, by ciągle go chwalić. Chodzi o to, by widzieć. Widzieć trud, jaki wkłada. Widzieć noce bez snu. Widzieć serce, które ryzykuje. Kiedy czuje, że jego wysiłki zostały pominięte, zamyka się w sobie, a jego chłód staje się tarczą przed dalszym bólem. To właśnie dlatego nigdy nie wybacza lekceważenia jego pracy. Dla innych może to być drobiazg. Dla niego to cios w to, kim jest. Bo on nie oddaje tylko swojego czasu. On oddaje siebie. W chwilach, gdy widzi, że jego wysiłek został doceniony, jego oczy miękną. To momenty, w których maska opada, a serce na nowo nabiera siły. Ale gdy widzi obojętność, maska zostaje, a serce twardnieje jak kamień. Koziorożec nosi w sobie ogromną potrzebę bycia zauważonym nie dlatego, że lubi błyszczeć, ale dlatego, że pragnie wiedzieć, iż jego obecność ma znaczenie, że to, co robi, nie ginie w próżni, że ktoś obok naprawdę widzi i ceni jego wysiłki. I właśnie dlatego nigdy nie wybacza, gdy jego starania zostają zlekceważone. Bo dla niego to nie jest tylko brak uznania, to odrzucenie daru, jaki ci ofiarował. A kto odrzuca dar, odrzuca samego koziorożca. W głębi serca nie pragnie pochwał ani owacji. Pragnie tylko jednego, aby ktoś szczerze powiedział: widzę cię, to co robisz ma wartość. I jeśli tego nie otrzyma, jego milczenie stanie się wiecznym świadectwem bólu, którego nie potrafi wybaczyć. Koziorożec to znak, który nie zna słowa wystarczy. Zawsze sięga wyżej, zawsze stawia sobie nowe cele, jakby każdy zdobyty szczyt był tylko przystankiem w drodze do następnego. W jego oczach granice istnieją po to, by je przekraczać. Ale to nieustanne dążenie ma swoją cenę. Zapomina, że sam jest tylko człowiekiem. Nie daje sobie prawa do słabości. Nawet w chwilach zmęczenia powtarza w myślach: jeszcze trochę, jeszcze krok. W oczach innych jawi się jako niezniszczalny, ale w środku często bywa rozdarty, wyczerpany i zagubiony. To właśnie wtedy jego serce zaczyna krwawić w ciszy. Kiedy ktoś z zewnątrz bagatelizuje jego poświęcenie, rana staje się podwójna. On wie, ile kosztowało go każde osiągnięcie. Bezsennych nocy, nerwów, czasu odebranego samemu sobie. A jeśli nikt tego nie zauważy, ma poczucie, że oddał wszystko na próżno. Dla koziorożca praca, pasja, wysiłek to coś więcej niż obowiązki.
To sposób wyrażania siebie. Dlatego, gdy ktoś machnie ręką na jego starania, czuje się tak, jakby machnięto ręką na niego samego. To coś, czego nigdy nie potrafi zapomnieć ani wybaczyć. W głębi duszy wie, że zbyt wiele od siebie wymaga, że pędzi, zamiast zatrzymać się i zaczerpnąć powietrza. Ale gdy widzi, że jego wysiłki nie są doceniane, ta świadomość staje się jeszcze cięższa. To jakby kara za to, że dawał z siebie tak wiele, a jednak to nie wystarczyło. On nie szuka wielkich słów ani owacji. Szuka spojrzenia, które powie: doceniam cię. I choć to takie proste, często tego nie dostaje. A gdy nie dostaje, jego serce staje się surowsze, a maska jeszcze mocniej przywiera do twarzy. Paradoks polega na tym, że Koziorożec w swojej determinacji potrafi zatracić się do granic. Poświęca zdrowie, emocje, czas, a czasem nawet bliskie relacje, wierząc, że to konieczne. Ale jeśli nie zostaje to zauważone, ból rośnie w nim jak niewidzialny ogień, którego nic nie gasi. Cisza, którą wtedy wybiera, jest ciężarem. Nie narzeka, nie prosi, nie tłumaczy, ale w środku nosi urazę, która przypomina mu, że jego oddanie zostało zlekceważone. To uczucie, które nie znika, ono osadza się w nim jak kamień. I właśnie dlatego Koziorożec nie wybacza, gdy jego poświęcenie zostaje zignorowane. Bo to nie jest tylko brak wdzięczności, to brak uznania dla całej drogi, jaką przeszedł, by dać światu coś z siebie. To najtrudniejsza lekcja, jaką niesie w sercu, że choć daje wszystko, nie każdy to zobaczy. I że jeśli ktoś nie zauważy jego wysiłku, nie ma w nim miejsca na drugą szansę, bo dla niego lekceważenie jego oddania to rana, której nic już nie uleczy. Koziorożec często ukrywa swoje emocje za maską opanowania i zimnej pewności siebie. Wydaje się nieprzenikniony, nieodgadniony, jakby nie miał wrażliwości. Ale w głębi serca drży serce, które pragnie być widziane i rozumiane. To właśnie ta wrażliwość sprawia, że otwieranie się jest dla niego tak trudne. Każde wyznanie, każda chwila szczerości wymaga ogromnej odwagi, bo kiedy decyduje się pokazać swoje prawdziwe ja, stawia je na szali. To nie jest tylko rozmowa. To dar, który daje z największym zaufaniem. A jeśli ten dar zostanie odrzucony, Koziorożec czuje, że został zdradzony na poziomie najgłębszym. Lęk przed odrzuceniem sprawia, że często pozostaje w cieniu. Lepiej milczeć, udawać obojętność, trzymać emocje dla siebie, niż ryzykować, że jego szczerość zostanie zlekceważona lub wyszydzona. Każde odrzucenie jest jak ostrze wbijające się w serce, które nosi ból lat doświadczeń. Z tego powodu Koziorożec może wydawać się zimny lub zdystansowany. To nie brak uczuć, to strategia przetrwania. Maskuje swoją wrażliwość, aby nie dopuścić do kolejnego zranienia. Ale pod tą powłoką wciąż kryje się głęboka potrzeba bycia docenionym. Kiedy ktoś naprawdę zauważa jego wysiłki i emocje, Jego oczy miękną. Nawet najmniejsze oznaki zrozumienia i wsparcia działają jak balsam na rany, które przez lata narastały. To dowód, że otwarcie się mogło mieć sens. Jednak każda niewdzięczność, każde zignorowanie jego uczucia zostawia trwały ślad. Koziorożec nie zapomina, bo dla niego emocjonalne bezpieczeństwo jest tak samo ważne jak fizyczne. Jeśli poczuje brak szacunku dla swojego wnętrza, zamyka się całkowicie. Ten lęk sprawia, że czasem wydaje się, że nie potrzebuje nikogo, że potrafi radzić sobie sam, bez wsparcia. To pozory, które chronią jego serce przed bólem, bo kiedy raz zaufa i zostanie zraniony, ta rana jest głęboka i trudna do zagojenia. Koziorożec nauczył się selektywnie wybierać tych, którym pozwala wejść do swojego świata. Wybiera ostrożnie, bo wie, że nie każdy potrafi docenić jego prawdziwe ja. Ten wybór jest jego sposobem ochrony, ale także testem, kto naprawdę zasługuje na jego zaufanie. Otwieranie się staje się więc aktem odwagi. Każde słowo, które wypowiada, każde uczucie, które okazuje, jest dowodem jego siły, a nie słabości. Ale jednocześnie jest to ryzyko, bo nigdy nie ma pewności, że zostanie przyjęte z miłością i szacunkiem. Dlatego koziorożec nigdy nie wybaczy lekceważenia jego emocji, bo gdy decyduje się pokazać prawdziwe ja, oddaje kawałek swojej duszy. Jeśli ktoś potraktuje to z obojętnością, pozostaje w nim poczucie zdrady głębsze niż jakakolwiek powierzchowna krzywda. Koziorożec w głębi serca pragnie jednej rzeczy – być naprawdę wybranym. Nie tylko obecnym w czyimś życiu, ale kimś, kogo wybór jest świadomy, pełen szacunku i oddania. Kiedy czuje, że jego obecność jest traktowana jako oczywistość, jego serce boli w sposób, którego nikt nie dostrzega. Ta rana często zaczyna się w dzieciństwie. Każde uczucie niedocenienia, każda sytuacja, w której czuł się pominięty, zostawia ślad. Koziorożec uczy się chronić siebie, nie pozwalać na kolejne zranienia, a jednocześnie pragnie, by ktoś naprawdę go dostrzegł. Nie chodzi mu o słowa bez pokrycia ani o powierzchowne gesty. On pragnie wyboru, który mówi: jestem tutaj dla ciebie świadomie i z całego serca. Każde niedopatrzenie, każdy brak uwagi jest dla niego jak cios w to, kim jest i co daje światu. Kiedy czuje, że nie jest wybierany w pełni, jego duma zostaje zraniona. Koziorożec może wydawać się opanowany, ale w środku narasta poczucie samotności i niedopasowania. Jego dusza krzyczy, chociaż jego usta milczą. W relacjach miłosnych to uczucie jest szczególnie dotkliwe. On daje wszystko: czas, uwagę, oddanie i oczekuje tylko tego samego w zamian. Jeśli tego nie otrzyma, pojawia się pustka, która może go przytłoczyć bardziej niż jakikolwiek konflikt czy zdrada.
Najgłębszy strach koziorożca nie wynika z porażki ani samotności. Wynika z przekonania, że ktoś, kogo kocha i komu ufa, nie wybiera go naprawdę. To uczucie niewidoczności boli bardziej niż jakakolwiek powierzchowna krzywda. Kiedy w relacji zauważa brak pełnego wyboru, zamyka się. Jego serce staje się tarczą, a on sam oddala się emocjonalnie. To mechanizm ochronny, ale jednocześnie ogromna strata dla kogoś, kto mógłby naprawdę go pokochać i zrozumieć. Koziorożec uczy się selektywności. Wybiera ostrożnie tych, którym pozwala wejść do swojego świata. Bo kiedy w końcu pozwoli, żeby ktoś go naprawdę wybrał, oddaje nie tylko serce, oddaje całą swoją duszę, swoje wartości i marzenia. Jeśli ktoś nie odpowie tym samym oddaniem, koziorożec czuje, że został oszukany. To nie tylko rozczarowanie, to poczucie, że jego istnienie i zaangażowanie nie miały znaczenia. Rana jest głęboka, a wybaczenie prawie niemożliwe. I właśnie ta najgłębsza rana, nie być naprawdę wybranym, kształtuje jego życie. Uczy go ostrożności, cierpliwości, a czasem samotności. Ale gdy spotka kogoś, kto widzi jego wartość i wybiera go świadomie, jego serce rozkwita, pokazując, że prawdziwa więź jest możliwa i warta każdego ryzyka. Koziorożec jest znakiem, który kryje w sobie ogromną głębię uczuć, choć często wydaje się zimny i opanowany. Jego siła nie polega na braku emocji, lecz na tym, jak potrafi je ukrywać i chronić przed światem. Każda rana, każde zranienie, każda tęsknota kształtuje go w sposób, który jest zarówno bolesny, jak i piękny. Dla tych, którzy odnajdują w sobie koziorożca, ważne jest, aby pamiętać, że jego wartość nie zależy od tego, jak bardzo się stara, ani od tego, ile osiąga. Jego prawdziwa wielkość tkwi w autentyczności, w odwadze, by czuć, kochać i ufać mimo ryzyka zranienia. To serce, które wybiera mądrze, które walczy i chroni, zasługuje na pełne zrozumienie i szacunek. Jeśli odnajdujesz w sobie te emocje, te pragnienia i lęki, nie bój się pokazać światu swojego prawdziwego ja. Dziel się swoimi historiami, swoimi uczuciami, bo ktoś je dostrzeże i doceni. Subskrybuj, zostaw komentarz i kliknij lubię to, jeśli ten film przemówił do twojej duszy. Koziorożec, choć chroni swoje serce, jest wart każdej uwagi, każdego słowa wsparcia i każdej prawdziwej więzi.